Ojej.
Trema.
Ojejku, jejku, jejku, jeszcze tą chwileczkę wytrzymamy.
Mateuszek płacze, bo przeżywa spotkanie. Gratulujemy bardzo, bardzo serdecznie.
Gratulujemy serdecznie. Korzystając z okazji, chcieliśmy prosić o kilka słów pana prezydenta.
Ekscelencjo, księże biskupie, szanowni państwo senatorowie i posłowie, szanowny panie burmistrzu, szanowny panie starosto, panie wojewodo, wszyscy zebrani państwo, przede wszystkim z całego serca gratulujemy. Gratulujemy zwycięzcom konkursu i, i gratulujemy wszystkim dzieciom, które tak pięknie się przebrały. Gratulujemy i dziękujemy rodzicom, którzy zadbali o to, żeby dzieci nie tylko się przebrały, ale także żeby przyszły, żeby mogły przyjść na to wasze dzisiejsze spotkanie tutaj na Cieszyńskim Rynku, na które zaprosiliście także nas, moją małżonkę Agatę i mnie. Bardzo dziękujemy. Rok temu mieliśmy tę przyjemność, że mogliśmy podziękować i pogratulować twórcom Stowarzyszenia Orszaku Trzech Króli, czyli tym, którzy rzeczywiście odnowili tą tradycję nie tylko w Warszawie, ale odnowili tą tradycję w Polsce. Zrobili wielką rzecz, dlatego że zrealizowali coś, co było chyba potrzebne wszystkim nam. Ta niezwykle wielka szybkość, z jaką ta inicjatywa rozeszła się po całym kraju. Jeszcze do niedawna w ponad trzystu miejscowościach, dzisiaj w czasie mszy świętej ksiądz biskup mówił, że w tym roku już około pięciuset miejscowości zgłosiło swoje marsze Trzech Króli, swoje orszaki.
Dziękuję także wszystkim tym, którzy ten orszak organizują tutaj w Cieszynie. Orszak, który ma swój wymiar szczególny, dlatego że nie jest takim zupełnie typowym orszakiem. To wiele orszaków, które ze wszystkich parafii idą tutaj właśnie na rynek po to, żeby się spotkać razem, po to, żeby stworzyć wspólnotę ludzi cieszących się z Bożego Narodzenia, cieszących się ze świąt, zgromadzonych w tym roku pod tym wielkim, jakże wymownym zawołaniem pokój i dobro. Pokój i dobro, czyli to, czego potrzebujemy my wszyscy, pokój i dobro, to przecież jest to, czego tak naprawdę potrzebuje każdy człowiek. I jest takim szczególnym zadaniem nas, ludzi wierzących, to aby ten pokój i dobro nieść, aby ten pokój i dobro sobie nawzajem okazywać. Dlatego jeszcze raz z całego serca dziękując za zaproszenie, dziękuję także Państwu, że przyszliście, że jesteście razem, że tworzycie tą wspólnotę, że tworzycie tą wspólnotę w mieście, które jest przecież miastem wielu religii. To wspólnota katolicka Cieszyna, ale to także wspólnota ewangelicka Cieszyna, którą chciałem serdecznie pozdrowić, bo obie te wielkie wspólnoty ludzi wierzących obchodzą w tym roku swoje święto. Dwudziestopięciolecie erygowania diecezji bielsko-żywieckiej i wielki jubileusz Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, pięćsetlecie reformacji. Teraz właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku. Chciałem wszystkim Państwu i duchownym, i wszystkim wierzącym życzyć wspaniałego tego dwa tysiące siedemnastego roku, żeby był on dla Was nie tylko wielkim, głębokim przeżyciem duchowym i okresem radości i święta, ale także, żeby był to po prostu dobry rok dla Was w rodzinach, w Waszych wspólnotach, w tych miejscach, gdzie się spotykacie, gdzie, gdzie pracujecie, wszędzie tam, gdzie koncentruje się wasze życie. Żeby, krótko mówiąc, Pan Bóg błogosławił wam wszystkim w tym dwa tysiące siedemnastym roku. Jeszcze raz z całego serca dziękuję za zaproszenie na ten orszak Trzech Króli i życzę wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy za słowo, dziękujemy za obecność. Kolędujmy zatem razem. Voices of a Man.